Enjoy Bydgoszcz kropka p l.
Przyjechałem tu po raz drugi, jest tak fajnie, że hej! Jest proszę zajebiście! Jest tak fajnie, przyjeżdżacie do Bydgoszczy na orkiestrę zawsze, bo tu jest fajnie, hej! Pozdrowienia samej Bydgoszczy, siema Bydgoszcz! Pozdrawia Hartmann z Zakopanego! Hej!
Witamy wszystkich, jesteśmy na rynku w Bydgoszczy. Grupa Rekonstrukcji Historycznej Euromedar. Przedstawiamy pojazd pancerny S D K F Z dwieście dwadzieścia dwa, który brał udział w kampanii wrześniowej. Oprócz tego są koledzy z K U L z motocyklowego stowarzyszenia. Mamy różne pojazdy inne, poduszkowiec. Wszyscy bawimy się znakomicie. Zapraszamy do wspólnej zabawy o godzinie dwudziestej.
Kładowcy z Bydgoszczy i z okolic zebrali się tutaj, żeby grać z Wielką Orkiestrą. Gramy dla dzieciaków, dla seniorów. Do końca świata jeden dzień dłużej! Uuu! Jurek, jesteśmy z tobą!
Słuchajcie, zbiera się w tym roku mega pozytywnie, ludzie są mega pozytywnie zakręceni, puszki są naprawdę pełne, wielkie serducha i wielkie dzięki dla wszystkich, którzy pomagają akcję. Siema!
Cześć i czołem, jesteśmy w Kubryku na dwudziestym czwartym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zagramy dla Was z arytmią bardzo energetyczny blok. Będzie płyta do wylicytowania oraz kalendarze ze mną. <laughs> Pozdrawiamy. Może Roman by coś powiedział. Chcesz pozdrowić siostrę?
Pozdrawiam siostrę.
Witamy w Kubryku. Dzisiaj finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. U nas licytacja, puszeczka. Wszyscy dzisiaj się bawią!
Enjoy Bydgoszcz kropka p l.